Bardzo fajnym rozwiązaniem na usprawnienie sobie pracy jest wyrzucenie na tą górną belkę najczęściej używanych przez Was funkcji. Standardowo jest tutaj opcja zapisz, wstecz, do przodu oraz można sobie dodać wiele innych, które są w Waszej pracy najczęściej używane. Żeby to zrobić, wchodzimy w tą strzałeczkę, wybieramy z listy rozwijalnej więcej poleceń, wyświetla nam się dodatkowe okno. Tutaj mamy różne kategorie poleceń. Wybierzmy sobie wszystkie polecenia i na przykład wyszukamy sobie tabelę przestawną. Wpisujemy sobie literę T z klawiatury, aby ją dodać, znaczy wyszukać miejsce, gdzie ona się znajduje alfabetycznie. Wybieramy interesującą nas opcję, a następnie klikamy przycisk Dodaj. Pojawi ona się na dole naszego pola. Żeby przerzucić to do góry, możemy za pomocą strzałek wybierać sobie lokalizację tego pliku, tej funkcji. Możemy wybrać sobie wygląd. Zostawimy sobie standardowo taki, jaki jest. Klikamy OK i pojawia się nam tutaj w tym miejscu nasz przycisk. Ten służy akurat do tworzenia tabeli przestawnej, więc mamy ustawioną aktywną komórkę w zakresie naszej tabeli. Wybieramy ten przycisk i od razu możemy wstawić sobie tabelę bez wchodzenia w kartę wstawianie.